Czołem widzowie, dziś ostatni filmik z Grodziska Mazowieckiego. Na samym początku pragnę pozdrowić wszystkich komentujących moje filmy. Wszystko to poszło w takim kierunku, że ludzie piszą o ranionym podniebieniu albo robieniu kupy w jeziorze przez jednego jegomościa jakiś czas temu. Rzadko odpisuję na te komentarze, ale dziś wspominam o was, bo szanuję za kreatywność. Przechodząc do jedzenia, to bar Van Hau w Grodzisku przewijał się często w poleceniach, jak wrzucałem fotki z tego miasta na Facebooka. Postanowiłem, że tę serię zakończę w tym miejscu i powiem wam, moim zdaniem było turbo słabo. Kurczak po amerykańsku kosztował 26 zł i micha duża, ale co z tego, jak smak nie porywa. Sorry, że jestem taki bezpośredni, ale lubię zjeść w barze orientalnym, a w tym oprócz wielkości nie można po prostu pochwalić nic. Miejsce to tętni życiem, cały czas ktoś odbiera zamówienie, zamawiają telefonicznie i osobiście i widać, że ludzie lubią tam zjeść, ale mój kurczak był po prostu słaby. Kotlecik sam w sobie bardzo suchy i bez smaku, ale sprawę ratował sos do dozowania oraz warzywa w sosie znajdujące się pod kotletem. To danie wziąłem na dobicie i na zakończenie serii, ale nie zjadłem całego, bo jedzenie to nie do końca sprawiało mi przyjemność. Dziś będzie na szybko, bo nie ma co się tu rozwodzić na temat smaku. Jedzenie to nie było jakimś uniesieniem kulinarnym, ale chociaż duże. Najlepszy bar orientalny, jaki jadłem to do tej pory, to Indyk Masło Czosnek na Mokotowie w Warszawie. Wypadła mi teraz nazwa lokalu, ale wszystkie porównuję do tego idealnego smaku i mimo że odwiedzam takie bary często, to żaden jeszcze nie zbliżył się do niego poziomem. Dziś ocena 3 na 10. Pozdro.